Niechaj się nikt nie łudzi. I jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupi, by posiadł mądrość. Mądrość bowiem tego świata jest głupstwem u Boga. Mądrość tego świata jest głupstwem u Boga. Proponuję, żeby dzisiaj napisać sobie te słowa na jakiejś kartce i przykleić do telewizora albo do komputera. Tam, gdzie oglądamy jakieś wiadomości, tam, gdzie oglądamy jakieś programy publicystyczne, jakieś programy, gdzie występują ważni ludzie, wielcy ludzie, znani ludzie, którzy znają się na wszystkim, którzy posiedli wszelkie mądrości tego świata. Powieśmy na telewizorze, jak oni będą się wypowiadać, to wracajmy do tych słów. Mądrość tego świata jest głupstwem u Boga. Mądrość tego świata jest głupstwem u Boga. Bo rzeczywiście to nie oni są najmądrzejsi na tym świecie, ale Pan Bóg jest najmądrzejszy. I słyszymy, jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupi, by posiadł mądrość. Jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupi, by posiadł mądrość. Dziś w liturgii wspominamy świętą Matkę Teresę z Kalkuty. Te słowa bardzo pasują do jej posługi. Jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupi. Można powiedzieć, ona się stała głupią na tym świecie. Głupią ostatnią, jakoś głupim, no trzeba być głupim, żeby porzucić jakąś swoją karierę, nawet w zakonie, porzucić swoją karierę i iść do najbiedniejszych z biednych, iść do jakichś slumsów, do ludzi umierających, chorych, którymi nikt się nie zajmuje. To trzeba być naprawdę głupim, w oczach tego świata być głupim. Ona stała się głupią, by posiąść mądrość. Dziś patrzymy na nią jak na wielką świętą, wielką świętą człowieka, który rzeczywiście zdobył wyżyny świętości, jest pięknym przykładem. I dalej w tym czytaniu dzisiejszym słyszymy słowa: wszystko jest wasze. Czy to Paweł, czy Apollos, czy Kefas, czy to świat, czy życie, czy śmierć, czy to rzeczy teraźniejsze, czy przyszłe, wszystko jest wasze, wy zaś Chrystusa, Chrystus Boga. I później też w tym kontekście psalm, którym słyszymy: do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Albowiem On go na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia. Wszystko jest wasze, wy zaś Chrystusa, Chrystus Boga. Czasem my się uważamy za jakichś takich obywateli drugich kategorii tego świata. Są wielcy rządzący, wielcy, którzy decydują o losach tego świata, a my musimy siedzieć cicho i słuchać tych, którzy nami rządzą.
Nie, to nie oni rządzą, to my rządzimy. To my jesteśmy panami tego świata, bo jesteśmy w łączności z Jezusem, z Bogiem, bo jesteśmy w jedności, bo my słuchamy Jezusa, bo my mamy takie myślenie jak On, bo my jesteśmy w łączności, w jedności z Nim. On jest Panem, a my razem z Nim panujemy na tym świecie. I jeśli można powiedzieć o kimś, że wszystko jest wasze, cały świat jest wasz, to właśnie Matka Teresa z Kalkuty. Ona pokazała, że świat jest w jej rękach. Nie wielce tego świata, ale ona kształtowała ten świat, bo pomagała najbiedniejszym z biednych. I cały świat się nią zachwycał. I cały świat, pół świata, można powiedzieć, ją naśladuje, bo ona jest naprawdę wielką na tym świecie. Ona opanowała ten świat. Świat należał do niej. Matka Teresa z Kalkuty, dzisiejsza patronka. Warto dziś wspomnieć, warto o niej coś dzisiaj poczytać, posłuchać. Warto się pomodlić przez jej wstawiennictwo. Warto ją dzisiaj naśladować. Matka Teresa z Kalkuty, która była głupią w oczach świata, ale posiadła mądrość Bożą, do której należał cały świat, a ona należała do Chrystusa. Siły czerpała od Chrystusa. Zawsze mówiła, że siłą sióstr jest modlitwa, jest kontemplacja, jest adoracja. Zawsze godzinę czy 2 godziny ona i jej siostry adorowały Najświętszy Sakrament i też kapłanom radziła, że jak chcą być świętymi kapłanami, to muszą znaleźć czas na adorację Najświętszego Sakramentu. To było jej siłą. Ona jest Chrystusa. Wszystko należało do niej, a ona do Chrystusa. Dzisiejsza Ewangelia. Gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, On stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu, rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębię i zarzuć sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy, niceśmy nie łowili, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynił, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieć ich zaczynała się rwać. Skinęli więc na wspólników w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. Lecz Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim. Niesamowity fragment Ewangelii. Zwróćmy uwagę na to, że Jezus stoi na brzegu jeziora, tłum ciśnie się do Niego, żeby słuchać Słowa Bożego. On stoi nad jeziorem, a obok Jego uczniowie, Szymon na przykład i inni, płuczą sieci.
Po nieudanym nocnym połowie. Czyli On tu stoi, uczy, ludzie się na Niego cisną, a oni, Jego uczniowie, Jego apostołowie, nie są z Nim, nie słuchają, nie pomagają Mu, nie słuchają jak ten tłum, nie cisną się tak razem z tym tłumem, tylko z boku stoją i płuczą sieci. I jaki mają nastrój? Są po nieudanym nocnym połowie, więc rezygnacja, zniechęcenie. Oni patrzą na te swoje puste i brudne sieci. Płuczą te sieci, bo są brudne i są puste. I to jest obraz ich życia, ich serca w tym momencie. Ale czy to nie jest podobne do nas? Czy my często w życiu nie kontemplujemy swoich pustych, brudnych sieci? Czy nie kontemplujemy swojej jakiejś porażki życiowej, jakiejś pustki życiowej, jakiegoś brudu, jaki jest w naszym życiu? Czy nie kontemplujemy tego? A obok stoi Jezus, do którego wielu mądrych się ciśnie, a my, Jego uczniowie, Jego bliscy, zupełnie nie zauważamy Jego, nie słuchamy, co On ma do powiedzenia. Patrzymy w swoje puste sieci. A potem On podchodzi i wyrywa ich od tych sieci. Siada do ich łódki, odpływamy na głębie. Jakby zmusza ich do tego, żeby odpłynęli od tych swoich pustych sieci, żeby przestali kontemplować te sieci, żeby zwrócili uwagę na Niego, żeby zaczęli Go słuchać. I to jest też dla nas bardzo, bardzo ważna wskazówka, żeby wpuścić Jezusa do swojej łodzi, do swojego życia. Nie patrzeć tylko na to, co nam się nie udaje, nie narzekać, nie biadolić, nie marudzić, nie patrzeć na to, co jest złe, co jest straszne, co jest trudne, czego się boimy, ale posłuchać Jezusa i postąpić tak, jak On nas będzie prowadził. I się okazuje, że te sieci są pełne, że wtedy są jakieś owoce naszego życia, jest jakiś sens naszego życia. Kiedy słuchamy Jezusa, kiedy wpuścimy Go, kiedy zostawimy tą pustkę, ten brud i pójdziemy słuchać Jezusa. Wypłyniemy z Nim na głębie. Piękny obraz, piękny obraz. Jak często siedzimy, narzekamy, marudzimy, zamiast pójść do Jezusa, zamiast Jemu to oddać, powierzyć, zamiast Jego posłuchać, co robić w tym momencie. Ale zwróćmy uwagę jeszcze na jedno, że kiedy już po tym wszystkim są na brzegu i Jezus mówi: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił, przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za Nim. Tak im zależało na tym, żeby te sieci były pełne. Tak się cieszyli, że te sieci są pełne. Tak się zachwycali tym, że są sieci pełne, a potem to wszystko zostawili. Czyli dojrzeli do tego, że tak naprawdę to nie te ryby, nie te sieci pełne są im potrzebne, a Jezus jest im potrzebny.
I to jest ważne. Pan Jezus czasem da nam doświadczyć jakichś owoców naszych trudów, naszych wysiłków, a jednocześnie później dojrzewamy do tego, że wcale te owoce nam nie są potrzebne, bo nam jest potrzebny Jezus. Dziś jest pierwszy czwartek miesiąca, dzień modlitwy o powołania kapłańskie. Też wdzięczności za Eucharystię, ale modlitwa o powołania kapłańskie, które bardzo, bardzo brakuje. Pytanie, czy brakuje powołań kapłańskich, czy brakuje odwagi zdecydowania tych, którzy są powołani. Kapłańskie powołania zakonne, bardzo ich teraz brakuje, tak mówimy, ale może te powołania są, ale brakuje właśnie zdecydowania. Ciągle się boimy, ciągle gdzieś ci ludzie, którzy są powołani, kontemplują swoje sieci, swój brud, swoją pustkę. Boją się pójść za Jezusem. Ciągle, a nawet jak mają dużo tych ryb, pełne sieci, to kontemplują to pełne sieci. Nie mogą się odważyć, żeby zostawić wszystko i pójść za Jezusem. Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Nie bój się. Zostawili wszystko i poszli za Nim. Módlmy się o to, nawet nie o powołania kapłańskie, a o odwagę dla powołanych, o zdecydowanie, o radykalizm, o ten odważny krok za Jezusem. Żeby się ci ludzie nie bali zostawić wszystkiego i pójść za Jezusem. O to się módlmy dzisiaj, ten pierwszy czwartek miesiąca, a może i my poczujmy się takimi apostołami, że trzeba by coś zostawić, że trzeba by trochę przewartościować to życie, że na pierwszym miejscu jest Jezus. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.